Cześć dziewczyny, witam Was bardzo gorąco w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na umilaczy jesienno-zimowych. Słuchajcie, na kanałach dziewczyn ja widziałam, że było pełno takich filmów, że właśnie co robić, żeby przeżyć tą jesienną handrę w taki radosny sposób, no bo nie ukrywajmy, wiosną czy właśnie latem, no nie sposób mieć banana od ucha do ucha, ponieważ na dworze jest po prostu fantastyczna pogoda, no słońce, chce się wyjść na rower, aktywność fizyczna. A jesienią i zimą niestety ta aktywność nam spada i mamy ochotę wejść głęboko pod koc i <laughs> dostać depresji. Nie no, żartuję, ale wiecie, o co chodzi. Także musimy sobie jakoś tam umilać ten czas i ja dzisiaj przygotowałam dla Was taki właśnie filmik, jak ja sobie z tym radzę, ale wiem, żeby nie był to taki nużący film pod tytułem o, zaparzam herbatę, mam kocyk, to po prostu postanowiłam Wam pokazać tutaj kilka moich nowych rzeczy, czyli właśnie zrobiłem taki mini haul, kilka ubrań, kilka kosmetyków, które umilają mi ten czas, no i też rzeczy, które zakupiłam sobie do wnętrza, żeby je troszkę upiększyć. Także zapraszam Was, jeżeli Was to w ogóle interesuje, jeżeli nie, no to wiadomo, co musicie zrobić. Także zacznijmy może od wnętrza. Ja nie wyobrażam sobie jesieni czy zimy bez właśnie latarenek. U mnie zawsze one muszą być, ale one się szybko niszczą, bo wiecie, bo to Chiny są, <laughs> więc co roku raczej staram się kupić nową, jeżeli mi się nie zniszczy, no to zostawiam, wiadomo. I z tyłu tam na parapecie u mnie się już palą dwie takie białe i srebrna. I ja je kupiłam w Isku na słuchajcie, promocji za 6 zł, więc takie maleństwa bardzo fajne. Zdecydowanie bardziej podobają mi się one niż te w Ikei, bo są zgrabniejsze. No i ja zapalam sobie taką latarenkę i dla mnie wnętrze już jest przytulne, piękne i ja Wam bardzo, bardzo polecam zakup jednej chociaż takiej latarenki. Była jeszcze w kolorze czerwonym oraz czarnym. Także jeżeli lubicie, to polecam w Isku. Teraz są. <laughs> Pozostając przy świecach, to bardzo lubię zapalić sobie również w kominku jakieś woski, no tak jak dziewczyny zresztą, te słynne z Yankee Candle, ale oczywiście nie muszą być tylko i wyłącznie z tej firmy. Akurat tutaj mam Wam do pokazania, mam kominek, nowy sobie kupiłam, żeby mi tutaj do wnętrza ładnie pasował i dosłownie kilka wosków mam. No, mam więcej, ale tutaj akurat mam do pokazania Wam tylko te. Zwykły taki biały kominek, no i woski. Moim jednym z ulubionych jest ten taki słynny soft blanket. Uwielbiam i słuchajcie, jeżeli możecie mi właśnie polecić jakieś woski na okres jesienno-zimowy, ale takie nieduszące, żeby tam nie było cynamonu, żeby nie było tych wszystkich takich duszących zapachów, bo tych nie lubię, to bardzo Was proszę, coś podobne właśnie do tego soft blanket, czy właśnie fluffy towels, wiecie, takie delikatne zapachy przytulne dla wnętrza, to mi polećcie, bo ja bardzo lubię i tym sobie jak najbardziej umilam czas właśnie na jesień. Jak już wszystko pięknie nam się pali w naszym wnętrzu, to oczywiście chcemy mieć przytulne łóżeczko i się zawinąć w kocyk. No i słuchajcie, mam tutaj taki dla pokazania Wam idealny koc na ten okres, ponieważ zobaczcie, jaki on jest w ogóle ładny. Ja go kupiłam w Home and You. On już jest co prawda z tej edycji świątecznej i ja bym go chciała i tak przez cały rok mieć w pokoju, bo on nie jest tak bardzo wpisujący się w święta, ponieważ nie ma tutaj bałwanów, nie ma tutaj choinek, nie ma tutaj gwiazdorków i takich zdradzających bardzo gwiazdkę motywów, tylko są tutaj takie jakby, <laughs> chciałam powiedzieć winogrona. Nie, to są chyba te jarzębina, czy co to jest? No podpowiedz mi.
Żurawina.
Żurawina. <laughs> Jarzębina.
Nie, to
<laughs> No to tak wygląda. W każdym razie kolory są fajne, ponieważ jest biały, jest taki szarawy i czerwień. I mi się to bardzo podoba właśnie czerwień w zetknięciu z różem, co raczej można powiedzieć, że to jest kicz, a mi się to osobiście bardzo podoba i fajnie to wygląda. I do tego dokupiłam sobie, i to jest w Home and You za 99 zł, a do tego dokupiłam sobie jeszcze takie poduszki białe w Isku, właśnie mięciuchne, po prostu są przepiękne i zobaczcie, jak to ładnie odbija na łóżko. Oraz, o, muszę sięgnąć, bo tu mam na fotelu wszystko. Oraz jeszcze te poduszki, żeby to wszystko ładnie połączyć. No i ten zestaw na białym łóżku z takim wielkim sercem, jeżeli kojarzycie z moich pierwszych filmów, będzie wyglądał moim zdaniem naprawdę przytulnie i fajnie i tak czysto w mieszkaniu. Także polecam Wam poduchy z Iska, a te są w Home and You też. Zobaczcie, jakie ładne. Bardzo mi się podobają, polecam i wszystkie są takie miękkie, takie wiecie, jak kiciuś. Także to na okres jesienny jak najbardziej polecam. Jak sobie już leżę, właśnie w łóżeczku mam miękkie podusie, słuchajcie, palą mi się <laughs> świeczki mi się palą, tak? To mam ochotę przeczytać coś. I słuchajcie, ja tak jak wiosną czy latem czytam naprawdę fajne książki jakieś psychologiczne i lubię. Tak, jesienią, nie wiem dlaczego, ludzie mają odwrotnie, a ja mam inaczej. Nie mam ochoty obciążać swojego mózgu już jakąś ciężką literaturą, po prostu mam ochotę odpocząć. Zazwyczaj jestem bardziej zmęczona niż właśnie latem czy wiosną po pracy i po prostu potrzebuję zwykłego czegoś. I dla mnie najlepsze jest Avanti. To jest gazeta, która naprawdę <laughs> nie jest wysokich lotów, więc ten mózg tutaj nie musi na wysokich obrotach pracować, a jest bardzo taka przyjemna do poczytania po prostu w łóżku, zainspirowania się czymś.
I ja powiem Wam, że te inspiracje stąd czerpię, naprawdę. I w ciągu dnia po prostu jak sobie przeczytam coś, to zazwyczaj moja wyobraźnia rusza i na drugi dzień mam już wymyśloną stylizację jakąś przetworzoną, czyli tutaj coś znajdę, dodam coś od siebie i wychodzi coś fajnego i potem Wam na kanale pokazuję. No, mam nadzieję, że coś fajnego, <laughs> tak, no mi się podobają, natomiast wiem, że no wiadomo, każdy ma swój gust. I ja Wam polecam tą gazetę, ponieważ ona kosztuje tylko 5 zł, jest tania, lekka do poczytania, fajnie przedstawione stylizacje, nie takie wyszukane, słuchajcie, że z wybiegów, jakieś takie koce, wiecie, ciężkie buty. Tutaj po prostu są rzeczy dla ludzi, tak na co dzień, jak chodzi się do pracy, także są też fajne zniżki na zakupy, także polecam Wam zwykłą taką gazetę Avanti. A jeżeli mam ochotę po prostu poczytać coś bardziej z działaniem, <laughs> to czytam moje wypieki i desery. I właśnie na okres jesienno-zimowy ja sięgam najczęściej po tą książkę, ponieważ w okresie wiosenno-letnim ja naprawdę nie mam ochoty gotować. Zazwyczaj jem na mieście, nie mam po prostu ochoty stać przy garach i coś robić, więc dopiero wtedy, kiedy jest zima, jest jesień, to ja mam ochotę, słuchajcie, MasterChef czarodziejka wchodzi w <laughs> fartuch i od razu gotuje. Uwielbiam, słuchajcie, tą książkę. Polecam Wam ją serdecznie, ponieważ w tym roku jest edycja nowa, właśnie Doroty Świątkowskiej, Moje wypieki i desery. Już nie wspomnę o tym, że książka jest obłędna, jeżeli chodzi o ilustrację. No zobaczcie, jak to wygląda w ogóle. Smak jest na talerzu tutaj. O, zobaczcie, jakie ładne. Jak to super wygląda, po prostu zachęca od razu do pieczenia. To książka jest bardzo prostym, fajnym językiem napisana i każdy po prostu debil <laughs> kulinarny, tak jak ja, da radę sobie z upieczeniem jakiegokolwiek ciasta, także polecam ją serdecznie, mi te wypieki stąd wychodzą. I to w zeszłym roku właśnie ją dostałam na Mikołaja, a w tym roku na pewno sobie kupię tą nową, bo jestem ciekawa, co tam nowego będzie do pieczenia. Ja też bardzo chętnie sobie coś tam porobię. Natomiast też z jej nowej edycji to są moje przepisy i pomysły z poradami Doroty Świątkowskiej i to sobie już kupiłam i w Empiku to też jest. To nie jest książka, gdzie tutaj są przepisy, tylko tu możecie same zamieścić swoje przepisy, także super, macie tutaj białe, czyste kartki, macie podziały po prostu na moje przepisy i pomysły, bezy i ciasta drożdżowe, bezowe, serniki, torty i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie porobić swoje przepisy, to jest taka mobilizacja, żeby się ruszyć, żeby porobić coś fajnego, a z tyłu jeszcze macie właśnie no, takie porady Doroty Świątkowskiej, jak na przykład upiec idealne kruche ciasto, jak upiec idealną bezę i tak dalej. Także moim zdaniem bardzo ładnie wydane i fajne, żeby ruszyć się, iść do kuchni i wreszcie coś zrobić. Także to Wam polecam. Słuchajcie, gazetkę i książkę już mamy, no to trzeba zaparzyć kubek ciepłej, gorącej herbaty. I moją ulubioną herbatą jest herbata z imbirem, z cytryną i z miodem. Po prostu uwielbiam, to jest najlepsze, co można sobie przyrządzić do ciasteczka na okres jesienno-zimowy. No i żeby to pysznie smakowało, to jeszcze musi być super kubek. I to jest kubek, który kupiłam sobie w Berlinie, jeden z moich ulubionych. Wygląda po prostu tak pięknie, świątecznie, przytulnie i ma się ochotę, od razu lepiej herbata z tego smakuje. Także to jest mój kubek numer 1, umilacz czasu jesienno-zimowego. Kolejny kubek, który kupiłam w zeszłym roku właśnie w Starbucksie, też taka edycja świąteczna, tutaj z laską, jak to się nazywa? Jest taki jak laska, jak lizak wygląda i no i taki zwykły biały w Starbucksie kupiony. Polecam Wam gorąco serię ze Starbucksa, bo są po prostu idealnie wykonane i wyglądają przepięknie. Tak, to są jeden z moich ulubionych kubków i w nim kawa czy herbata smakuje wybornie. No i trzeci kubek jest z Home and You, taki z takim ciastkiem. No <laughs> powiedzcie, czy to nie jest uroczy wielki kubas. Tutaj się naprawdę bardzo dużo herbaty mieści, ale jedyny jego minus, on jest z takiego tworzywa bardzo kruchego i pod wpływem wysokiej temperatury niestety to tworzywo pęka, ale no z daleka nie widać. <laughs> Mogę pościemniać, że jest w stanie idealnym. Także taki kubeczek i w Home and You w tym roku oczywiście są idealne też kubki i też jakieś zakupię, bo no, kubków nigdy nie za wiele. No i czwarty kubek, taki ekskluzyw, słuchajcie, z podstawką. To jest też w Berlinie kupiony właśnie na targu, jak byłam na Weihnachtsmarkt, to kupiłam sobie taką filiżankę z takim podstawkiem. Ja w zeszłym roku pokazywałam je, no ale znikąd to wiecie, tak wybornie herbata smakuje i zobaczcie, jakie to jest fajne i to naprawdę fajnie umila czas, także musicie kupić sobie jakiś kubek i zaparzyć bardzo, bardzo gorącą, fajną herbatę, także to polecam. Kto śledzi mój fanpage na Facebooku, to wie, że w ostatnim czasie byłam bardzo, bardzo chora. Ponad tydzień leżałam w łóżku, w ogóle angina masakra i powiem Wam, że sama jestem sobie winna, ponieważ wiem, co mi pomaga w okresie jesienno-zimowym, a mimo to tego nie brałam jakoś tak, a sobie mówię, dobra. I słuchajcie, co roku biorę w tym okresie suplement diety olej z wątroby rekina i przez ten czas właśnie nie brałam, no i zachorowałam i mam. To mi pomaga naprawdę w odporności i polecam Wam te tabletki. Natomiast jeszcze dodatkowo zawsze rano piję wodę z cytryną. I słuchajcie, mam tu do przedstawienia Wam gadżet mega po prostu, ponieważ no zazwyczaj piłam w zwykłej szklance po prostu wodę z cytryną i tyle, a teraz mogę zabierać sobie taki napój do pracy, ponieważ Jarek mi kupił i zobaczcie, tutaj się Odkręca. Tutaj wkładamy pół cytryny, zamykamy, to sobie kapu kapu do wody i mamy tutaj napój cytrynowy, a tu z tej strony mamy rurkę. Idealnie, prawda? Fajny, bardzo fajnie wyglądający taki gadżet, ja takie pierdoły lubię. I od razu chcę się pić tą wodę z cytryną, także polecam Wam to i znajdę Wam linka, może w internecie znajdziemy, bo ja to kupowałam w outlecie, więc nie wiem, czy to gdzieś na pewno na Allegro jest, tam wszystko jest, także taki kubek polecam, zdrowie od rana musi być, woda z cytryną, pijcie, bo to jest bardzo dobry patent na super odporność. Teraz przejdźmy już do kosmetyków, co mi umila czas i co potrzebuję must have po prostu na jesień, zimę. To oczywiście krem do rąk. Ja mam dwa swoje ulubione i pokażę Wam je właśnie. Proszę bardzo, Palmer's, to jest z masłem shea i drugie również z masłem shea, 20% z L'Occitane. Moim ulubionym jest, no skłamałabym, gdybym powiedziała, że ten z Palmersa, ponieważ ten z L'Occitane, ponieważ on oprócz tego, że ma fantastyczne działanie nawilżające, no to pachnie tak, że słuchajcie, miałabym ochotę się wysmarować tym cała, jeżeli miałabym taki balsam, a z tego co wiem, to w L'Occitane takie balsamy są. Pachnie obłędnie i jeżeli wahacie się, żeby kupić jakikolwiek krem z L'Occitane z tej firmy, to powiem Wam, tamte pomimo przepięknych zapachów, te inne serie, które oni zawsze wyprodukują na okres tam jesienno-zimowy, czy letni, czy jakikolwiek, one nigdy nie są tak dobre jak ta podstawowa właśnie wersja, ponieważ one się gorzej wchłaniają, gorzej nawilżają. Nie wiem, od czego to jest uzależnione, w każdym razie ta podstawowa dla mnie jest najlepsza i bardzo Wam polecam, to jest mój ulubiony krem. A drugi krem, tak jak mówiłam, z Palmersa, lubię go, ale ja go stosuję na noc. Ja, słuchajcie, bo on jest bardzo taki tłusty, trochę się roluje na rękach i w ciągu dnia to tak nie za bardzo go używam, ale na noc jak najbardziej i po prostu nakładam bardzo grubą warstwę na ręce i rano te ręce naprawdę są mocno odżywione, ale no jest tańszy, kosztuje 11 zł, a to chyba 29, także 3 dychy, aż taka mała tubeczka, zobaczcie, to ma chyba tylko ile? 30 ml, a ten ma ile? Już wam patrzę. Nie ma napisane, no jest większy, widać, nie będę już szukać, bo szkoda czasu, także ten jest moim ulubionym, a ten polecam Wam na noc, no taki kompres na ręce, idealny. Też nie wyobrażam sobie jesieni i zimy bez nawilżenia ust. Po prostu słuchajcie, moje usta bez nawilżenia są tak spierzchnięte i mają tak suche skórki, że to się nie dzieje. Ja mam po prostu suchą skórę i no, usta moje też są suche, nie da się ukryć. Cera sucha, wszystko suche, suche skórki wszędzie królują. <laughs> I moim ulubionym masełkiem właśnie teraz na okres jesienno-zimowy jest nowość, słuchajcie, z L'Occitane.
Jestem zakochana. Jeżeli nie widziałyście jeszcze tych balsamów, to bardzo serdecznie Wam polecam. To jest 5% właśnie masło shea. Pięknie pachną, idealnie nawilżają, są w fajnej takiej formie, ponieważ no tak jak wyglądają tutaj, są ścięte jak szminka i się tylko wyciska. Po prostu no, kosmetyk idealny, pięknie wyglądający, pięknie działający, pięknie pachnący. A drugim takim, który też używam, który też lubię, natomiast on nie ma takiego mocnego działania i w ciągu dnia jest takim fajnym gadżetem, to jest właśnie EOS, te słynne masełka do ust. No znacie je, ale tak jak mówię, jeżeli szukacie czegoś naprawdę idealnego pod względem działania, to tylko i wyłącznie L'Occitane. Idealny do ust, polecam. Jeżeli chodzi o modę, bo no nie mogłoby być braku tego tematu u mnie na kanale, bo wiecie, że modę po prostu uwielbiam, to ja mam taką zasadę na zimę, żeby ubierać się kobieco, ale pamiętać, żeby się ciepło ubrać i żeby być zdrowym. Także gdzieś te ciepłe elementy są i one są bardzo trendy i fajne. I moim ulubionym absolutnie swetrem, słuchajcie, zakochałam się w nim, to jest nowy sweter z Seven Heaven. Ja Wam podam linka na dole, możecie go kupić w internecie za grosze, a jest idealny, słuchajcie. Powiem Wam tak po cichu, że swetry z Zary i z Promodu się chowają <laughs> za te kwoty, słuchajcie, jest świetny. I to jest sweter bardzo ciepły, długi, z takim tutaj na przedzie z takim warkoczem. Długi, zobaczcie. Właśnie z Seven Heaven. Ja Wam pokażę stylizację z nim, bo mam tysiące pomysłów na ten sweter, żeby wyglądał kobieco, a jednocześnie, żeby było nam ciepło. Także must have dla mnie na zimę, jesień. Ciepły, długi sweter babci wystylizowany. Także to. I moją taką zasadą jeszcze odwieczną jest to, żeby jednak nie chodzić tylko mimo tego, że jest zimno, nie chodzić tylko w spodniach. I jedna z moich nowych spódnic, którą no teraz już jestem zakochana w niej, pokazywałam ją też na swoim fanpage'u, to jest Zary spódnica, taka z wysokim stanem, w kolorze granatowym. I zobaczcie, kolor szary, ta spódnica, jakaś bluzka taka troszeczkę w romantycznym stylu i to wygląda cudownie. Ja Wam pokażę w ogóle stylizację, też postaram się nagrać, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Ja do niej uwielbiam i tu Wam pokazuję moją nową koszulę, którą już widziałyście i było tyle pytań, skąd ona jest. Ona jest z Promodu. Wygląda fantastycznie w ogóle. Pokazywałam Wam na fanpage'u, jak wygląda na mnie, bardzo Wam się podobało i pytałyście, żebym linka Wam dała. Słuchajcie, ja jej szukałam w internecie, nigdzie jej nie ma, więc mam nadzieję, że jeszcze w sklepach jest.
I ona idealnie wygląda z granatem, zobaczcie. Idealnie też wygląda z szarym, z czernią, z białym, także polecam Wam serdecznie spróbować, ona jest tak jakby atłasowa. I ja mam zawsze taką zasadę, że właśnie coś takiego cienkiego, na to sweter, komin i wtedy jest nam ciepło, ale jednocześnie stylowo, także polecam Wam takie kobieco, swetrowo, fajne zestawy na jesień i zimę. Słuchajcie, nie byłoby jesieni, nie byłoby zimy, gdyby nie było czapek i kominów. Ja co roku muszę mieć komin i muszę mieć fajną nową czapkę. I teraz patrzę sobie, tak sobie myślę wstecz, jak to ze mną było, jak miałam 16, 15 lat. Po prostu byłam głupia jak but, słuchajcie, nie nosiłam czapki, nie nosiłam szala, nosiłam rozpiętą kurtkę, bo myślałam, że to jest właśnie sexy i fajne, a to było żałosne, <laughs> dosłownie żałosne, głupie na maksa. A teraz bardzo zaczęłam o swoje zdrowie dbać, bo no, ma się je tylko jedno, jestem coraz starsza i zdrowie podupada. Dlatego też kocham, słuchajcie, czapki i kocham kominy i co roku muszę mieć. I moją nowością jest komin z Zary, ogromny, on jest po prostu, zobaczcie, jest wielki, go można zawiązać na 3 razy i idealnie, pięknie leży. Wygląda fenomenalnie z swetrami, wygląda fenomenalnie z koszulą, wygląda super do płaszcza i umila każdy strój, bo jest w pięknym kolorze takiej właśnie wypłukanej maliny. Tak jak ja Wam mówiłam, jeden z moich ulubionych kolorów na jesień teraz i zimę. I mam torebkę w podobnym kolorze, tą z Parfois, więc wygląda to cudownie. Fajnie właśnie ożywia stylizację. Także to i do tego dokupiłam sobie czapkę, która fajnie odbija. Też z Zary, taka zobaczcie, z takim pomponem. One są co roku. Zobaczcie, to akurat mi tak fajnie kolorystycznie pasowało. Także to sobie razem zestawiłam. A z zeszłego roku mam na przykład taką z czego to było? Stelli Whale, chyba tak. Bardzo podobna do tej, tylko że jest troszkę jaśniejsza. No i jeszcze miałam taką beżową, też w którymś stroju dnia w zeszłym roku też kupowałam. A teraz mam taką, także 3 do zestawu <laughs> i będę sobie mieszać, bo czapki trzeba nosić, trzeba dbać o zdrowie i pamiętajcie o tym, naprawdę nie jesteście sexy bez czapek. Chodzące po prostu na szpilkach rozpięte, z gołym brzuchem, to nie jest fajne. I żeby nam się już tak zupełnie zimowo, jesiennie zrobiło, to pokażę Wam buty, które jedni kochają, drudzy nienawidzą, ale ja szczerze mówiąc mam to gdzieś, bo chciałabym, żeby było mi po prostu ciepło zimą i jesienią, a jak się umie wystylizować daną rzecz, to i tak się wygląda dobrze, także przedstawiam Wam nowe moje emu.
Już Wam pokazuję, to jest taka nowa seria z takim znakiem, o tutaj. I postanowiłam, że w tym roku po prostu emu muszę mieć, bo tak jak sięgam wstecz, to zawsze było mi, słuchajcie, w te stopy zimno. Miałam co prawda w zeszłym roku huntery z ocieplaczami, one dawały radę, ale postanowiłam, że jeszcze jedne buty muszę mieć jakieś na zmianę. No i tutaj mam zwykłą, klasyczną wersję emu, tylko że ta nowa wersja jest o tyle fajniejsza, że one są węższe, one nie są takie tutaj toporne, wielkie jak takie eskimosy. Troszkę są przybrudzone, to znaczy okłaczone. Tutaj macie tylko napis emu, ta podeszwa nie jest taka mocno gruba i przede wszystkim są one węższe i zwykłe czarne tutaj futerko. Słuchajcie, te buty się kocha albo nienawidzi. Ja wiem, że one nie są jakieś super seksowne, natomiast ja je tak wystylizuję i pokażę Wam stylizację, że uwierzcie mi, będzie dobrze i będzie mi przede wszystkim ciepło i będę zdrowa, a moje <laughs> życie jest najważniejsze dla mnie. Moda owszem, ale też zdrowie to przede wszystkim. Także słuchajcie, no jesteśmy przygotowane na zimę. Mam nadzieję, że Wy również skorzystałyście jakoś z tych rad i że Wy też jakoś sobie radzicie na tą jesienno-zimową handrę. I oczywiście napiszcie, jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły, jakbym mogła jeszcze rozweselić sobie dzień w ciągu tych miesiąców takich zimnych, to napiszcie, ja bardzo chętnie sobie zajrzę. No i oczywiście buziaczki, pozdrawiam Was gorąco. Pa, pa!